Właśnie mamy mały postój teraz w Częstochowie. To bardzo niedobrze, że załatwił pan te kilkanaście wozów z odrzutu. Będę musiał teraz osobiście postarać się etat dla tego szwagra.
Musisz powiedzieć coś konstruktywnego.
<laughs> Nie mam pojęcia. Jest pierwsza godzina, jechaliśmy strasznie długo, bo jest strasznie dużo fotoradarów. Jako że nie robiliśmy rekonesansu, które są działające, a które nie, zwalnialiśmy przed każdym. W wyniku czego popsuło nam to konspekt. No ale takie są niestety koszty tego, że nie ma się C B radia po prostu.
Po nim? Żegnam! Żegnam! A żeś puścił snura? To... To jego wina.
Skup się lepiej na drodze. No, to mam budkę na kołach telefonicznych.
Szlafka.
Faktycznie.
Najpierw musimy dotankować w bazie i pobrać talony na benzynę.
W żadnym wypadku, każda minuta jest droga. Musimy być na siódmą w Krakowie.
Fizycznie niemożliwe. To jest trzysta kilometrów.
Fizycznie to jest wszystko możliwe.
Po pierwsze dwieście dziewięćdziesiąt cztery. No i to od Śródmieścia, ale bez paliwa nie da rady.
No niech pan coś wykombinuje. Zresztą ja pokrywam koszta benzyny. Tej na lewo. A jak będziemy w Krakowie na siódmą, przedstawienie się odbędzie, to daję wam ekstra siedem, osiem, dziesięć tysięcy, co? A w powrotnej drodze na pewno złapiecie jakiegoś łebka i wyjdziecie nieźle do przodu.
trzynaście trzynaście zgłaszam się.
Centrala, zgłaszam się.
Trafił się pilny kurs do Krakowa.
Przyjęłam. Ostempluj kontrolkę na bazie w Krakowie. Szerokiej drogi.
Kłaniam się, do widzenia, cześć, dzięki. Wybacz, Marian, ale do Krakowa to ja poprowadzę sam. Wiesz, to jest wielka gra, walka z czasem. Safari. Oddam ci kółko w drodze powrotnej. Co myślisz? Hmm?
Myślę, żeśmy niepotrzebnie nie wzięli tego grubego, przecież też jechał do Krakowa, a dałby piątkę jak byk.
Tak, tak, najlepiej trzeba było wziąć cały samolot. Żadnych łebków w tę stronę.
Nie, tutaj to już, tutaj to już robią.
Jeden robi jak się patrzy, reszta patrzy jak się robi. Drodzy Państwo. Niestety kolega tutaj zaspał, ale jakieś pięć kilometrów wcześniej była analogiczna sytuacja z tym, że niestety tylko, niestety, a może stety, jeden robotnik zamyślił się nad robotą, nad młotem pneumatycznym. Może wprawiało go to w jakiś melancholijny nastrój, ten miarowy takt uderzeń młota. No, nie poznamy już niestety jego, jego, jego historii, gdyż będziemy prawdopodobnie wracać inną trasą.
Autostrada A cztery. No. Wspaniała nawierzchnia. Polscy konstruktorzy z Bierutowic ją tu konstruowali, prawda? No, to jest jakaś dobra figura akurat.
Spóźniłeś się.
Polskie drogi. Kochamy polskie drogi. Są takie polskie i drogie.
No w ogóle nie rzuca, nie? Autostrada jak się patrzy.
Zbliżamy się do skrzyżowania Stradomia z Krakowską.
Nawet na niej jesteśmy.
Tak, właśnie zjeżdżamy.
Może nawet znak ujrzeć.
Tutaj pan Rawicz do telewizji zmierzał właśnie tą traską, którą my teraz spróbujemy odtworzyć. No niestety nie udało nam się Stradomiem przejechać z racji tego, że już upał nas wykończył. Przed nami mostek, który też trzynaście trzynaście jechało. Piękny metalowy most.
Ostrożnie, bo jezdnia nie jest całkowicie zabezpieczona.
Jesteśmy na ulicy Redemptorystów, która prowadzi do pod górę do telewizji. Na, na występ pana Rawicza.
Jak widać antenę.
Mam nadzieję. Nawierzchnia jest nierówna, wszystko nam w samochodzie trzeszczy, niczym W T S O sto dwadzieścia pięć B. Choć jedziemy troszeczkę niżej wynalazkiem. Piękna panorama.
Nic nie widać przez te drzewa.
T V P Kraków.
Aha. Cześć, spróbuję zrobić dojazd. A będzie się trzęsło.
No i teraz musimy, zobaczcie, jak ciężką drogę do pokonania miał leciwy już bądź co bądź Fiat sto dwadzieścia pięć. Z trzema osobami na pokładzie.
No tu.
No i co, panie Rawicz? Jak się pan czuje po latach? O.
Nie powiem ci nic mądrego, bo jestem zbyt wypruty.
Ty, zobacz. Jest bardziej zielono niż w Warszawie.
No, normalnie. Kraków.
Świętokrzyskie.
Świętokrzyskiem.